Witam Was bardzo serdecznie, tutaj M R Bezdumka i witam w kolejnym odc-, w pierwszym poradniku z serii Minecraft, Let's Play Minecraft. W tym odcinku będziemy sprawdzać, czy mój głos działa i czy... Nie wiem, jak to powiedzieć. I pokażę Wam, co będę konstruował. Już wcześniej nie chciałem nagrywać, a nagrywałem, ale za długie, za długie filmiki sześcio, siedem, siedmiu, sześciominutowe wystarczą. I mam czas do dziesięciu minut, bo nagrywam Bandicamem. Eee... Dobra. Mhm. Dobra. Tutaj jeszcze powiększę to. To będzie taki prostokąt. Ciekawe, czy mi się uda. Okej. Udał nam się. Czyli że jest wszystko ok. Teraz zrobimy most. No, mogłem z kabla, z kobla. E, okej. Mm. Teraz na przykład zróbmy... Nie wiem, co możemy teraz porobić. Aha. Zobaczę jeszcze w opcjach, czy coś jest wszystko ok. Nie wiem, o co chodzi z tymi F P S-ami, ale... Nie wiem, czy mia-, mam mieć na, e, maxa, czy na... Nie wiem, piszcie w komentarzach. Ja to na razie za-, zapauzuję. Okej, jestem. To nie wiem, czy mieć F P S-y tak, czy coś. O, Foxstar. Nie, nie wiem, jak to mieć. Dobra. Fog. O jest. Details, animations. Dobra, gotowe. Wszystko chyba ok jest, nie? Dobra. Będziemy mieć farmę. Najpierw muszę znaleźć żelazo. Mm, a mam tego dirtu, chłop. Dobra. No to by było chyba na tyle w pierwszym odcinku, bardzo krótkim. Nie wiem, co porobić dalej i... No, sorry, że taki krótki. Dobra, subskrybujcie i łapki w górę. Ja się będę z wami żegnał. Cześć!